Rebus vocabula restituantur. Należy przywrócić rzeczom nazwy prawdziwe. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam wszystkich naszych stałych widzów, tych, którzy oglądają nas od czasu do czasu i cieszę się, że wracacie na Apologeticum TV po kolejne materiały. Witam też tych, którzy oglądają na przykład ten materiał jako pierwszy na naszym. Kanale. Pamiętajcie o tych wszystkich rzeczach, o których zawsze mówimy na początku, czyli subskrypcje, powiadomienia, komentarze, kciuki w górę i tak dalej. W komentarzach oczywiście postarajcie się trzymać tematu odcinka, ale piszcie też propozycje tego, o czym mógłbym nagrać dla was materiał w przyszłości. Jeżeli macie jakieś pytania, chcecie coś dopowiedzieć, rozszerzyć, podzielić się jakimiś spostrzeżeniami co do treści tego nagrania, to oczywiście śmiało piszcie. Nie piszcie o jakichś innych rzeczach, które w ogóle w nie dotyczą tego, co tutaj jest. Nie chcielibyśmy blokować nikogo też za brak kultury, za jakieś ataki i tak dalej, bo niestety ale tak musimy czasami robić, bo sami sami po prostu niektórzy nasi widzowie do tego doprowadzają, że zachowują się niekulturalnie, czy to wobec innych, czy obrażają nas, czy po prostu bluźnią świętej wierze katolickiej. Proszę również o wsparcie naszego kanału. Numer konta znajdziecie w opisie i w komentarzu, przypiętym pod tym materiałem, bo chcemy zakupić lampy, aby doświetlić te nagrania, abyście Państwo mogli cieszyć się ich lepszą jakością. Jest zima na balkon. Nie mogę wyjść, w plenerze raczej nie nagram, więc pewnie będę nagrywał tylko. W domu, a w domu jest lampa taka, jaka jest, więc twarz jest niedoświetlona. Jeżeli chcecie nam pomóc, abyśmy lepiej mogli te materiały przygotowywać, to będę wdzięczny za takie konkretne wsparcie. Im szybciej, tym lepiej, bo zima trwa. Chciałbym teraz też troszeczkę więcej ponagrywać dla Państwa materiałów. Dzisiejszy temat dotyczy kwestii predestynacji. To jest taka koncepcja, która zrodziła się, jeśli dobrze pamiętam, u Kalwinów, czyli w XVI wieku w jednej z pierwszych sekt protestanckich i w ogóle Kalwin to z francuskiego mówi się Jean Calvin. Taka, że tak powiem, ciekawostka gra słów. Zrodziła się ta koncepcja właśnie u Kalwinów, i przetrwała do dzisiaj w różnych sektach protestanckich, ale przede wszystkim w Stanach Zjednoczonych, w tzw. wśród tak zwanej teologii sukcesu, gdzie mówi się o tym, że jeżeli ktoś ma pieniądze, majątek. Status jakiś tam społeczny, wyższy, i tak dalej, to przez jego to bogactwo, tą pomyślność materialną, przejawia się Boże Błogosławieństwo, znak Bożego Wybrania i on jest predestynowany, czyli przewidziany przez Pana Boga do nieba. Czyli jego bogactwo materialne jest wyznacznikiem tego, że będzie w niebie. Proste jest, ten błąd prosto jest zrozumieć w tym sensie, że jeżeli ktoś jest bogaty, to znaczy, że pójdzie do nieba. Jeżeli ktoś jest biedny, to znaczy, że gdzie pójdzie. No właśnie. A co mówi na ten temat Pismo Święte? Pismo święte mówi wyraźnie, że bogatemu się trudno zbawić. Ale i to nie jest niemożliwe, czyli Pan Bóg warunkuje to dokładnie odwrotnie: że trudniej się zbawić, to znaczy, że musi bardziej się pilnować, posiadając te pieniądze bardziej pilnować tego, co z nimi robi. Czy daje jałmużnę, czy żyje skromnie, czy raczej te pieniądze gromadzi i gromadzi i gromadzi, wydaje na siebie i tak dalej, i tak dalej. Jest też ta przypowieść o tym bogaczu, któremu tak obrodziły zbiory, że postanowił zburzyć spichlerze i pobudować nowe, jeszcze większe i tak dalej. Czyli skupia się na czym? Na gromadzeniu swojego majątku. I ten człowiek bardzo szybko umiera, bodajże tej samej nocy, kiedy podejmuje taką decyzję. E, więcej nawet w Piśmie Świętym jest powiedziane e, wyraźnie, że jeżeli ktoś trafi do czyśćca, to nie, od, nie wyjdzie stamtąd, dopóki nie odda ostatniego grosika. E, można powiedzieć w ten sposób, że jeżeli ktoś był chciwy, wszystkie pieniądze zatrzymywał sobie, uprawiał lichwę. Czyli pożyczał na procent, okradał innych z tego, co posiadają z ich pracy, z wartości ich pracy, i tak dalej, to on również będzie miał surowy sąd. Będzie sądzony surowo. Lichwiarzy w średniowieczu przedstawiano w piekle w taki sposób, że rozżarzone bodajże ołów czy roztopione złoto, już teraz nie pamiętam, wlewane jest im do gardła. Czyli kara za chciwość po raz kolejny jest tutaj wyrażona w bardzo dosadny sposób. Więc widząc te wszystkie rzeczy, te wszystkie wątki dotyczące bogatych i biednych, na przykład Łazarza jeszcze tutaj możemy przywołać, który leżał u wrót bogatego człowieka, a tamten nie dawał mu nawet okruszeń ze swojego stołu. I wówczas umiera bogacz i widzi, że Łazarz leży na tak zwanym łonie Abrahama, czyli po prostu jest w niebie, a on go widzi z piekła z dołu, gdzie jest gorąco i prosi żeby Łazarz choć palec umaczał w i dał mu kroplę wody, ale usłyszy odpowiedź odmowną. Po czym prosi, żeby posłano Łazarza do jego braci, aby on ich przestrzegł. Żeby po prostu dzielili się tym, co mają. Żeby dawali jałmużne, żeby nie byli chciwi, żeby nie byli skoncentrowani na gromadzeniu dóbr materialnych. Żeby nie byli przywiązani do rzeczy tego świata. I oczywiście też następuje odpowiedź. Odmowna, więc los bogacza jest przesądzony i jest straszny. Tymczasem los tego, który był biedny, który cierpiał, który cierpliwie znosił to wszystko, jest losem błogosławionego. Więc widzimy tutaj zupełne odwrócenie porządków. Czy bogaty z góry jest zdeterminowany i przewidziany do nieba, a biedny do no właśnie. Piekła, czy też nie? Widzimy, że Ewangelia stawia zupełnie inaczej tę sprawę i to nie jest tylko kwestia pewnych akcentów, to jest kwestia samej istoty rzeczy. Do istoty rzeczy należy to, że nieważne ile masz, ale ważne jak żyjesz, czy wypełniasz wolę Bożą, co robisz z tym, co dostałeś od Pana Boga. Czy yy, niegodziwą mamoną zyskujesz sobie przyjaciół, czy też z mamony lepisz sobie swojego bożka. Jak Mojżesz udał się na górę, to wówczas pamiętamy, że ulali sobie złotego cielca, czyli te wszystkie różne kolczyki, różne ozdoby, różne złote rzeczy stopili i ulali sobie ze złota cielca, któremu oddawali Cześć równą Bogu, za co zostali też później przez Mojżesza ukarani, upomnieni i ukarani przez Boga. Tymczasem tutaj widzimy rzecz dokładnie odwrotną. Koncentruj się na bogaceniu, koncentruj się na posiadaniu rzeczy tego świata, bo to jest wyraz błogosławieństwa Bożego. Pytanie w takim razie, jakiemu Bogu oni oddają cześć, skoro twierdzą, że Posiadanie pieniędzy, majątku, i tak dalej jest wyrazem błogosławieństwa, to pytanie, czy to jest błogosławieństwo Boże, a może to jest część oddawana zupełnie innej duchowej istocie, że tak sobie to pozwolę ogólnie ująć. Jeszcze spójrzmy na kwestię predestynacji, już od samej istoty tego, co ona zakłada, że ktoś. Jest już z góry do czegoś przeznaczony, i nie ma możliwości odwrócenia się od tego, że ten los ma być taki, a nie inny. I nic się tutaj zdarzyć już po drodze. Nie może. Co innego, sekty współczesne, które przejęły te myśli o predestynacji, a co sama, myśl, co sama w sobie myśl o predestynacji mówi. Teraz skupmy się na tym. Załóżmy, przywołując tutaj postać Judasza na chwilkę, tylko na potrzeby rozważenia tego, czy predestynacja godzi się w ogóle z nie tylko z wiarą katolicką, ale w ogóle z logiką. Jeżeli Judasz urodził się i został z góry przeznaczony do tego uczynienia zła i potępienia w dalszej konsekwencji, bo odbiera sobie życie, popełnia samobójstwo, to czy Pan Bóg, który jest samą dobrocią, mógłby przeznaczyć kogoś do potępienia, od razu od dnia jego narodzin. Czyli tak ty od razu będziesz potępiony i twój los jest przesądzony, musisz uczynić to zło. Pytanie jest proste. Czy Bóg, który jest samą dobrocią, mógłby zmusić kogoś do uczynienia zła? Czy Bóg, który jest samą dobrocią, może zmusić do uczynienia zła? Odpowiedź jest prosta. Jeżeli Bóg jest dobrocią i mówi: "Jestem święty i wyboćcie świętymi", Przybleczcie się w Chrystusa, i tak dalej, to jeżeli mamy być podobni do Boga, który jest dobry, to czy kogokolwiek z nas mógłby pozbawić tej możliwości? podjęcia takiej drogi i, i spróbowania się z, tutaj z mocami tego świata, z własnym ciałem, z pychą żywota, z szatanem, w, tym, w tej walce, o której mówi święty Paweł, w tym, w tym boju trudnym, który, w, którym, w którym wziął udział, a który ostatecznie zwyciężył, czy Pan Bóg mógłby po prostu odebrać komuś szansę na spróbowanie tego zmagania o swoją świętość, o swoje zbawienie i z góry przeznaczyć go do piekła. Czyli wy wszyscy możecie spróbować, a tego jednego pozbawiam tej możliwości. Tego, temu jednemu tego zabraniam i nawet nie będzie miał możliwości tego spróbować. Może nawet się o tym dowie, ale nie pozwolę mu, żeby swoją wolą tak pokierował, żeby wejść na drogę zbawienia. Taka jest tego logiczna konsekwencja. Więc jeżeli słyszymy, że Bóg jest dobry, i może zmusić kogoś do popełnienia zła, a w konsekwencji jego złych czynów potępić go, czy do, ta osoba doprowadzi się do potępienia przez te złe czyny, to czy to się nie kłóci z obrazem Boga jako tego, który jest dobry, święty, jest prawdą, jest prawdą, jest pięknem i tak dalej. No ewidentnie widzimy, że tutaj coś szwankuje od strony logicznej nawet. Dalej. Czy Pan Bóg drwi sobie z ludzi? Jeżeli on jest Świętością, najwyższym majestatem, najwyższą dobrocią, miłosierdziem, tym, który ukochał tak ludzi i chciał ich pociągnąć z powrotem do siebie i pojednać z Bogiem, że oddał swojego syna. Druga osoba Trójcy Świętej umiera za nas, przelewa swoją drogocenną krew za nas. To czy Pan Bóg, który oddaje życie swoje za nas, może jednocześnie z nas drwić? Czy Bóg który składa w ofierze swego syna za Ciebie, jednocześnie mógłby robić Tobie, że tak powiem, brzydkie żarty, brzydkie dowcipy, mógłby Cię gnoić, dokuczać Tobie. Pomyśl, czy to jest logiczne? To również jest nielogiczne. A w kontekście Judasza jak to będzie wyglądać? To będzie wyglądać tak, że Pan Bóg wybiera Judasza na apostoła, ale tak naprawdę nie chce, żeby był apostołem. Tak naprawdę chce z niego zadrwić. Tak naprawdę chce posłużyć się nim jako złym przykładem. O! Ciebie wybieram jako ten zły przykład. Będziesz złym przykładem dla innych. Będziesz dla nich upomnieniem, żeby, żeby uważali, tylko żeby tam nie, nie ten, bo, bo spotkają się z karą yy, moją i tak dalej. Więc zobaczcie, jeżeli Pan Bóg wybiera Judasza na apostoła, to myśląc w kontekście predestynacji, że Judasz musiał tak zrobić i nie miał innego wyjścia, a nie że zrobił tak, bo kierując się wolną wolą podjął złe decyzje. Zobaczcie, następuje zmiana w jego zachowaniu w pewnym momencie. Odrzuca srebrniki. Tak? Więc widzimy, że jest refleksja, jest zmiana myślenia, jest zmiana zachowania. Postrzega pewne sprawy inaczej niż wcześniej. Reflektuje się. Tak? To dlaczego, pan, dlaczego w, tym sensie, w tym kontekście wybrania go na apostoła predestynacja byłaby bez sensu? Ma wolną wolę? Ma wolną wolę. Widzimy to. I teraz pytanie jest takie. Po co Bóg wybrał Judasza na apostoła, skoro miał wobec niego inne plany i od początku wiedział, że apostołem nie będzie później, że popełni samobójstwo? To jest drwina z kogoś. To tak, jakby komuś powiedzieć: Słuchaj, zostaniesz moim mężem, zostaniesz moją żoną, oświadczyć się i od początku wiedzieć, że zaręczyny są fikcyjne, że tak naprawdę robimy tej osobie fałszywą nadzieję. Że ją od razu skreśliliśmy i tylko robimy to po to, żeby zobaczyć, jak będzie cierpieć. To jeszcze nie dość, że ktoś z kogoś drwi, to jest jeszcze jakimś skończonym sadystą, po prostu. I tutaj widzimy podobną sytuację. Czy Bóg mógłby z kogoś drwić? Czy mógłby być sadystyczny w tym, że patrzy na czyjś upadek i cieszy się z tego upadku, chociaż obiecywał mu, że będzie kimś innym? Zobacz, będziesz tym i tym, a nie, jednak żartowałem, jednak cię podepczę, jednak cię zgnoję i tak dalej. No nie. Patrzymy na to w sposób ludzki, i nawet po ludzku nam się to nie godzi. A co dopiero patrząc na to z perspektywy Bożej, że to jest absurdalny nonsens, absurdalny nonsens zakładać coś takiego. Czy Bóg jest chwiejny i niestały? Pojawia się kolejne pytanie. Jeżeli chciał stworzyć świat, i świat istnieje, jest podtrzymywany przez Boga w istnieniu, Kreacja continua, nieustannie stwarze, stwarzane y, istnienie tego świata, dawanie mu istnienia temu światu, nam, tobie, y, wszystkiemu, co jest wokół, to widzimy, że to jest potwierdzenie tego, że Bóg jest stały. Powiedział tak, niech się stanie, świat został stworzony, świat istnieje i Pan Bóg go podtrzymuje w istnieniu. Tyle tysięcy lat. A gdyby był chwiejny, to już, już by nas po prostu nie było. Wszystko by zniknęło, nie byłoby. Poza tym więcej. Gdyby Pan Bóg był stały, niestały i chwiejny, to nie złożyłby swojej ofiary Jezus Chrystus za nas. Bo jest wyraźnie powiedziane, że od ludzkiej strony, bo Pan Bóg był synem, bo jako syn Boży, Jezus Chrystus, syn Boży, miał prawdziwą naturę ludzką. Jako człowiek się bał. Ale jako Bóg wiedział, że dokonać tej ofiary musi. Chce, pragnie jej. Po to przychodzi na świat. I gdyby był chwiejny i nie to powiedziałby: Ocuń panie, odsuń Panie ojcze ode mnie ten kielich, a za chwilę dodaje, przecież yy, yy, ale nie moja wola, lecz Twoja, niech się stanie. A tu gdyby był chwiejny, to co by powiedział? Odsuń ode mnie ojcze ten kielich, tak, odsuń go. Jednak nie chcę tej ofiary składać. Przedem na świat, wrócę yy, z powrotem zasiądę na firmanencie Bożym, na majestacie swoim i tak dalej. I nie, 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 jednak, nie, nie jednak tej ofiary nie, nie będę składał. Tak by było. Ale jest stały. Przyszedł i mówi, po to przyszedłem na świat. Przyszedł i dokonał dzieła, które powiedział, że będzie dokonane. Że złożył ofiary, po którą, którą przyszedł złożyć. Więc widzimy stałość. Widzimy to, że Bóg nie jest chwiejny. Jest wierny w przeciwieństwie do nas. Wierny przymierzu. Ile razy człowiek odstępował od przymierza w Starym Testamencie? Ile razy człowiek był za to karany? 40 lat tułaczki na pustyni. A Pan Bóg co? A Pan Bóg jest wierny. I mówi, ile jeszcze. Ile jeszcze dowodów miłości? Ile jeszcze dowodów tego, że jestem stały? Ile jeszcze dowodów tego, że zawaliśmy przymierze? I tak dalej, i tak dalej. A to człowiek po prostu się od Boga odwraca. I przez to może jest tak, że my, myśląc naszymi kategoriami, wpasowaliśmy Boga w taką kliszę, w taki, taki daliśmy błędny, nie wiem, obraz Bogu. Stworzyliśmy Go na swój własny obraz, na swój własny wymysł, na swoje własne urojenie. Tym jest predestynacja. Prędzej niż tym, jaki Bóg jest prawdziwie, i jakie są zasady, w oparciu o które stworzył rzeczywistość. Jest też w Piśmie Świętym o Kole Młyńskim. Jeżeli ktoś jest zgorszeniem dla tych najmniejszych, koło młyńskie niech zawiąże, niech się rzuci do rzeki, i tak dalej. Jeżeli ktoś byłby zgorszeniem, to biada mu lepiej, żeby się nie narodził, i tak dalej. I teraz wyobraźcie sobie w kontekście Judasza. Skoro Pan Bóg tak mówi, to znaczy, że co? Stworzyłem Ci i biada tobie, że ty istniejesz. Czyli, zobaczcie, stworzył go i temu człowiekowi nie daje wyboru, niejako można powiedzieć, skazuje go niewinnego na potępienie. No bo taka jest tego konsekwencja. Jeżeli on rodzi się, ten Judasz, jeszcze przecież Chrystusa nie wydał, a już wie, że będzie potępiony, to jaką on ma możliwość wyboru? Jaką ma możliwość ucieczki od tej złej decyzji? Żadnej. Jest więźniem swojego istnienia. Zobaczcie, jaki byłby tutaj Bóg okrutny, gdyby tak to funkcjonowało. Dalej. Dlaczego predestynacja jest jeszcze bez sensu? A co z Piłatem? Żona przychodzi do Piłata i ostrzega go. Nie rób człowieko, temu człowiekowi nic złego. Z powodu niego miałam tam w nocy różne nieprzyjemności tak itd. Pewnie koszmary. Pan Bóg ją przestrzegał. Przychodzi i mówi: Piłacie, mężu mój, uspokój się. Nie czyń mu nic złego. Więc po co Bóg daje tej kobiecie te sny. Po co ona przychodzi? Po co ona go przestrzega? Po co go błaga? Po co Pan Bóg miałby wysyłać y, jakieś y, natchnienie, dawać y, chociażby, czy taki sen proroczy, żeby ona szła i interweniowała u swojego męża? Po co? Robi z niej wariatkę, skoro, skoro Piłat i tak dokona złego i tak i tak bez względu na to, co się stanie? No to po co ta żona dostaje to wszystko? Po co ona tam idzie? Rozumiecie? To jest, to jest bez sensu. Skoro i tak jest los Piłata przesądzony, że podejmie złą decyzję, że ostatecznie jednak nie usłucha sumienia, nie usłucha żony, natchnień i skaże pana Jezusa na śmierć, to po co jego żona dostaje tą wiadomość od pana Boga i idzie i mu to mówi? Po co? Jedyne logiczne wyjaśnienie z tego wówczas byłoby to, że pan Bóg po prostu sobie znowu drwi z kogoś. I ci to powiedz, ale wiesz, że przecież to nic nie da. Po co każemy komuś iść coś powiedzieć, skoro wiemy, że to nic nie da? To, to jest absurdalne. Yy, Piłat po prostu mając wolną wolę podjął złą decyzję, źle postąpił. Zobaczcie kolejny przykład. Po Jezusa do ogrodu oliwnego przychodzi banda z jakimiś tam pałkami, mieczami itd. Przychodzą, żeby go pojmać, a na ich przodzie jest Judasz. I co robi Judasz? Pocałunkiem wydaje Syna Człowieczego. I co mówi na to Jezus Chrystus? Mówi: Przyjacielu, po coś przyszedł. Nie powiedziałby przyjacielu, nie chciałby zmiękczyć jego zatwardziałego serca, gdyby to nic nie miało dać. Judasz po prostu odrzucił to, co Pan Bóg w nim wzbudził. Chciał go poruszyć, a Judasz swoją wolą powiedział nie. Odrzucił to, Odsunął od siebie, można to różnie powiedzieć i tak dalej. To jest teraz nieistotne. Ale po co Pan Jezus by powiedział do niego w ten sposób? Zastanówcie się, po co powiedziałby w tak serdeczny sposób, okazał mu przyjaźń. Po co? Wierzę z jego wrogiem, a mówi przyjacielu, to co to by było? To by było szyderstwo. To by była pewna znowu drwina. Jeżeli ktoś do mnie przychodzi, ja wiem, że jest moim najgorszym wrogiem i z jego strony nie mogę się spodziewać niczego dobrego, to powiem mu przyjacielu. To chyba, że powiem mu w ten sposób ha, przyjacielu. No to wtedy wiadomo, jakiś star, powiedzmy jakaś taka szyderstwo, prawda, coś takiego, powiedzenie tego z przekąsem, z ironią, no ale Pan Jezus szydziłby z tego człowieka, wierząc, że on zginie, Wie, że odbierze sobie życie, tak? I powie przyjacielu, drwiąc z niego, ironizując w takim momencie. Rozumiecie? To, to, to jest. Można to przypisać prędzej człowiekowi, że człowiek jest w stanie coś takiego zrobić. Często też takie rzeczy robimy, ale czy Pan Jezus, który jest doskonały, mógłby, wiedząc o tym, że ktoś sobie zrobi okrutną krzywdę, że, że będzie okrutnie cierpiał, że zrobi sobie krzywdę, że będzie cierpiał przez wieki, jeszcze z niego zadwić? Jeszcze szydzić po prostu z tego człowieka, nazywając go przyjacielem, wiedząc, że przyjacielem nie jest. Poza tym. Po co okazywać komuś serdeczną przyjaźń, skoro wybraliśmy kogoś jako narzędzie do uczynienia zła? Jeżeli Pan Bóg wybrał Judasza i mówi, nie masz wyjścia, nie masz odwrotu, musisz to zło uczynić. To dlaczego mianowałby go apostołem, powołał go do grona apostołów, dlaczego by mówił o nim przyjacielu, dlaczego w jednej misie by z nim trzymał rękę, spożywając hmm, prawda, podczas wieczerzy? I teraz po co to wszystko? Jeżeli wierzy z narzędziem, to naszego narzędzia nie traktuje się w ten sposób. Jeżeli jest narzędzie do wykonania czegoś, wyobraźmy sobie taki, nie wiem, jakiś film mafijny czy coś takiego, i mamy kogoś, kto idzie po prostu coś zrobić, jakąś brudną robotę, to my tego kogoś nie szanujemy. Nie okazujemy mu szacunku, nie mówimy do niego przyjacielu. Nie powołujemy go do grona swoich najbliższych. Tylko on jest takim od brudnej roboty. Idź i tam, idź tam tego zatłucz, idź tam temu zrób to, idź tam okradnij, idź tam coś tam. I stąd. masz te pieniądze, coś tam i już nie chce cię oglądać. Tak to wygląda. A Pan Bóg tak nie postępuje z Judaszem. Okazuje mu serdeczność, przyłącza go do grona najbliższych osób, okazuje mu przyjaźń, miłuje go jak przyjaciela, ale judasz niestety wybiera inną drogę, błądzi i ostatecznie odbiera sobie życie i ginie na wieki, czy też po prostu zostaje yy, potępiony przez to samobójstwo. Więc. Tak tutaj wygląda ta sytuacja. No, właśnie, więc widzimy błąd predestynacji. To, że ktoś jest od razu do czegoś przewidziany, to jest błąd. Dopóki żyjesz, dopóki płynie czas, możesz zmienić swoje życie, możesz naprawić błędy, możesz przeprosić, możesz oddać rzeczy zatrzymane, ukradzione, możesz iść naprawić szkody, możesz pokutować. Za siebie i za innych, błagając Boga o przebaczenie za te grzechy, jakie popełnia, popełniają Polacy, jakie popełniane są w Polsce. Żeby nas Pan Bóg jako po prostu naród, jako naszej ojczyzny nie pokarał, a jest za co pokutować, za co przepraszać. I tysiące innych rzeczy, które możesz jeszcze zrobić. Masz czas, możesz się przygotować do spowiedzi, możesz się wyspowiadać, możesz pokutować, możesz się modlić. Możesz prosić Boga o powołania, o święte rodziny, o osoby do stanu zakonnego, o to, żeby dopomógł się nawrócić papieżowi Franciszkowi, aby w sposób święty prowadził Kościół katolicki, a nie tak jak teraz. Masz tysiące rzeczy, które możesz zrobić. Pan Bóg nie mówi ci, masz zrobić tylko to jedno i niczego więcej ci zrobić nie wolno. Niczego więcej ci zrobić nie wolno i niczego więcej nie zrobisz. Dostajesz wolną wolę. Mówi ci: to jest dla ciebie dobre. To jest moja wola względem ciebie, ale możesz ją wykonać lub nie. Od ciebie zależy. Pan Bóg mówi: będziesz świętym. Zostań świętym, jak ja jestem świętym. Świętymi bądźcie, bo ja jestem świętym. Co z tym zrobisz? Będziesz świętym? Będziesz walczył o świętość? Czy powiesz sobie: nie, ja z góry jestem skazany na porażkę? Pan Bóg wie, że nie zostanę świętym, a drwi sobie ze mnie, a yy, szydzi ze mnie, bo, bo ja nie jestem w stanie tego zrobić. Pomyśl. Czy taki jest Pan Bóg? Czy to tylko w Twojej głowie? A może to podszepty złego ducha, który nie chce, żebyś został święty, bo widzi, że pojawia się w Tobie zapał do tego, aby nim zostać. Żeby zostać świętym, trzeba chcieć, stale chcieć. Chcenie to jest wola. Rozum rozpoznaje dobro, rozpoznaje prawdę, a wola za nią podąża. Czyli trzeba chcieć i umieć chcieć. Najpierw zapragnij świętości, a potem dowiedz się, jak to zrobić. Korzystaj z sakramentów, z sakramentaliów, czytaj dobre, pobożne lektury katolickie i zostaniesz świętym. I zostaniesz świętym. Ja też chcę zostać świętym, i mam nadzieję, że Ty też się do tego porwiesz się na to, zdobędziesz się na to, że zostaniesz szaleńcem Bożym i spróbujesz. Zdobyć Królestwo Niebieskie, a pamiętaj, że tylko gwałtownicy wchodzą do Królestwa Niebieskiego. Czyli człowiek, który nie będzie się oglądał na lewo i prawo. Ci się ze mnie śmieją, przy tych nie wypada, a może właśnie w tym momencie, kiedy tam boisz się zrobić znak krzyża, kiedy chwiejesz się, kiedy ten moment jest taki, że może, może za chwilę, może coś, może wtedy właśnie tak, to jest ten moment. To będzie moje małe zwycięstwo. I zrobisz śmiało znak krzyża. Może śmiało pozdrowisz kogoś, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, zamiast dzień dobry. Spróbuj. Masz tysiące małych okazji. Masz te większe, ale nie czekaj tylko na te większe. Każdą wykorzystaj. Każdą okazję do tego, żeby zostać świętym. Niech Bóg ci błogosławi, a Matka Boża otacza cię płaszczem swojej opieki i niech ci udzieli wszystkich łask potrzebnych do tego, żebyś został świętym i żebyś ludzi wokół siebie przemienił, wszystkich wokoło ciebie żebyś na nich oddziaływał i żeby oni również zostali świętymi i pociągnęli następnych. I w ten sposób i w ten sposób świat uczynisz lepszy. Nie myśl, że świat jest zły, że nic z tym nie możesz zrobić. Zostań świętym, a zrobisz wszystko, co tylko możesz zrobić. I to wystarczy. Z Panem Bogiem